Drodzy i czcigodni księża, bracia w kapłaństwie, księże kanoniku proboszczu, drogi księże wikariuszu, drodzy siostry i bracia, droga młodzieży, kochane dzieci, wszyscy drodzy memu sercu, siostry i bracia. Trzy właściwie takie słowa, trzy zdania są niezwykle ważne w odniesieniu do Pana Jezusa, wypływające z czytanego przed chwilą fragmentu Ewangelii Świętego Jana. Pierwsze zdanie odnosi się do bardzo określonego faktu, jaki miał miejsce. Otóż Chrystus wyrzucił ze świątyni jerozolimskiej bankierów, przekupniów, te zwierzęta, które sprzedawali, mówiąc: nie róbcie z domu mego Ojca targowiska. Drugie zdanie, odnoszące się do Chrystusa, było już jakby przepowiedzeniem tego, kim On będzie. To słowa Psalmu 69. Gorliwość o dom Twój pochłonie mnie. I na koniec to, co powiedział Pan Jezus, jako potwierdzenie swojego mesjańskiego posłannictwa. Zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dniach wzniosę ją na nowo. Żydzi, słuchając tych słów, wzięli je dosłownie. Wiedzieli, że ta wspaniała świątynia w Jerozolimie była budowana przez prawie pół wieku, 46 lat. Więc jak może ją wznieść w ciągu 3 dni? Ale Pan Jezus miał na myśli, jak pisze święty Jan, świątynię swojego ciała. I powiedział: znakiem tego, że posłał mnie Ojciec do was, będzie to, że zabijecie mnie. Umrę na krzyżu, ale trzeciego dnia zmartwychwstanę. Świątynia mojego ciała powstanie na nowo i będzie to świątynia pełna chwały Bożej.
Tym samym Pan Jezus wskazał, że ostatecznym kryterium tego, że posłał Go do nas Jego Ojciec i że wszystko, co czynił, czynił w imię Ojca, pełniąc do końca Jego wolę. Tym kryterium jest Jego zmartwychwstanie. I dla chrześcijan od samego początku, od pierwszych lat istnienia Kościoła, ta prawda była prawdą fundamentalną. Stąd między innymi święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian pisał do chrześcijan: jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, daremne jest nasze nauczanie, ale próżna jest także wasza wiara. Jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest wasza wiara i aż dotąd pozostajecie w grzechach. Nic się w waszym życiu nie zmieniło. Ciągle zasługujecie na potępienie. I to odnosi się zarówno do was, jak i do tych chrześcijan, którzy umarli. Więc i ci, co pomarli w Chrystusie, pisze dalej święty Paweł, poszli na zatracenie. I jeżeli dla nas zmartwychwstanie będzie pewną rzeczą odnoszącą się do tego, co przeżywamy teraz na ziemi, to wszystko staje się jednym wielkim bezsensem. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie nadzieję pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania, bo uwierzyliśmy w coś, co jest właściwie jakimś mitem, jakąś bajką. Ale to wszystko puentuje ostatecznie święty Paweł. Ale Chrystus jednak naprawdę zmartwychwstał. Jako pierwszy spośród tych, co pomarli. I dlatego na tym Chrystusie zmartwychwstałym budujemy całą naszą wiarę. Naszą wiarę, która wskazuje na to, jak żyć teraz, i naszą wiarę odnoszącą się do tego, co będzie. Bo jeśli uwierzyliśmy w Chrystusa i razem z Nim umarliśmy dla grzechu, to razem z Nim, to jest nauka świętego Pawła, całego Kościoła, razem z Nim zmartwychwstaniemy do nowego życia.
Do tej tajemnicy wiary, do tego faktu odnowionego w naszej wierze przygotowujemy się, drodzy siostry i bracia, przez cały Wielki Post. Po to, aby świętować w radości, w radości Alleluja, Wigilię Paschalną i te wspaniałe święta Zmartwychwstania Pańskiego, które będziemy obchodzili za 4 tygodnie. Do tego właśnie nas, do tego odnowionego aktu wiary przygotowuje nas ten czas Wielkiego Postu, czas pokuty, nawrócenia, modlitwy. Ale też w świetle właśnie tej fundamentalnej dla nas wiary w Chrystusowe zmartwychwstanie musi wrócić raz jeszcze zatroskanie o Kościół. Pan Jezus powiedział do tych sprzedających w świątyni, robiących interesy na świątyni jerozolimskiej: nie róbcie z mojego domu, z domu mojego Ojca targowiska. Mamy być zatroskani o Kościół. O Kościół najpierw w tym sensie budynku, świątyni. I tutaj pragnę Wam, drodzy siostry i bracia, na ręce księdza proboszcza wyrazić moją wielką wdzięczność za zatroskanie o tę świątynię, o jej piękno, o piękno jej otoczenia. Jestem pod wielkim wrażeniem, będąc po raz pierwszy tutaj w świątyni waszej parafialnej w Przytkowicach, że tak pięknie ten kościół jest utrzymany. Dzięki wam, waszym staraniom, waszej ofiarności. Prawdziwie do Boży dom. Dom Ojca naszego, który jest w niebie. I w świetle też prawdy o zmartwychwstaniu chcę nawiązać także do słów psalmu, które mówią o postawie Pana Jezusa wobec Ojca i wobec całego ludu Bożego. Gorliwość o dom Twój pochłania mnie.
Całe życie Pana Jezusa, a zwłaszcza Jego nauczanie kończące się męką i śmiercią na krzyżu, to było jedno wielkie poświęcanie się o to, aby ludzie, do których się zwracał, domagając się od nich nawrócenia, byli ludźmi pełnymi oddania wobec Ojca, który jest w niebie, pełnymi miłości, żeby stali się prawdziwie Jego dziećmi. Zależało Chrystusowi na tym bardzo. I dlatego żarliwość, z jaką głosił Ewangelię, przemierzając drogi i ścieżki palestyńskiej ziemi. I stąd jego tkliwość wobec ludzi dotkniętych różnego rodzaju nieszczęściami. Czy to na duchu, myślę tutaj o tych, których opętał zły duch, czy o dotkniętych chorobami cielesnymi, bo jednych i drugich Chrystus uzdrawiał, wypędzając złe duchy z jednych, przywrócając zdrowie na ciele drugim. Zależało Jemu, Chrystusowi, na ludziach. Zależało na tym, żeby pełni zdrowia duchowego i cielesnego wysławiali Ojca, który jest w niebie. I z tej żarliwości o ludzi, o ich zbawienie, na koniec oddał Pan Jezus swoje życie. Dobrowolnie poszedł na śmierć, jakże okrutną śmierć na krzyżu. I jeszcze tam z wysokości krzyża prosił Boga o miłosierdzie dla tych, którzy nie wiedzą, co czynią. Wiemy, moi drodzy, że całe dzieje Kościoła, które trwają już prawie 2000 lat, to dzieje ludzi, którzy na wzór Chrystusa byli pełni gorliwości i poświęcenia, gdy chodzi o zbawienie innych ludzi, którzy dla Chrystusa też oddawali swoje życie. Wielką naszą radością, radością Kościoła krakowskiego, ale także całej Polski, będzie to, że na zakończenie Kongresu Eucharystycznego, który zaczniemy w Wielki Czwartek, na zakończenie przypadające 15 czerwca, do chwały ołtarzy zostanie wyniesiony Czcigodny sługa Boży, ksiądz Michał Rapacz. Jak mało kto oddawał swoje życie pełne gorliwości za tych, którzy zostali oddani Jego pasterskiej trosce. I to w czasach bardzo trudnych. Został skierowany do Płok tuż przed wybuchem wojny, a potem okupacja niemiecka i jego zatroskanie o to, aby mimo ograniczeń w głoszeniu Ewangelii, w odprawianiu mszy świętej i nabożeństw, spełniać gorliwie posługę duszpasterską ludziom tak bardzo dotkniętym tragedią II wojny światowej, prześladowanym, aresztowanym. Nie uległ władzom hitlerowskim, które domagały się, aby w dzień urodzin Hitlera ozdobić kościół w Płokach, ozdobić w cudzysłowie, flagami hitlerowskimi. Powiedział, wolę zginąć, niż wypełnić to polecenie. Uważał, że nie można zbezcześcić Kościoła flagami systemu, który z Kościołem i z drugim człowiekiem tak okrutnie walczy. Pomagał przy tym partyzantom. Jakoś razem ze swoimi parafianami przeżył II wojnę światową. Ale potem przyszedł czas nowej władzy komunistycznej. I dla niej on też był bardzo niewygodny, bo głosił prawdę Bożą, tak jak tego domagał się od Tymoteusza święty Paweł. Niech twoja mowa będzie tak, tak, nie, nie. Głoś Chrystusa w porę i nie w porę. Czy to się komuś podoba, czy nie. Masz być świadkiem Ewangelii. I takim był, domagając się od swoich wiernych, by pozostali wierni Chrystusowi i Jego Ewangelii. A jednocześnie każdej nocy, każdej nocy szedł modlić się do kościoła parafialnego, modlić się za swoich parafian. Znał ich z imienia i nazwiska. Miał całą ich listę ze swoimi uwagami odnoszącymi się do tego, jakimi oni byli, głęboko wierzącymi, czy letnimi, czy nawet Nawet takimi, którzy z Kościołem i chrześcijańską wiarą walczą. Za wszystkich się modlił. Każdej nocy. Bo gorliwość o dom Boży, w sensie ludu Bożego, o Kościół jako Boży lud, prawdziwie go pochłaniała. I aż doszło do tragicznej nocy z 11 na 12 maja 1946 roku, kiedy przyszli po niego. Odczytali mu wyrok śmierci, a potem związali i wśród bicia poprowadzili go w stronę lasu. To była jego ostatnia droga na ziemi. Podobnie jak ostatnią drogą Chrystusa była jego droga krzyżowa. Tam go zamordowano. Ale pozostał w pamięci swoich. Dzisiaj pozostaje dla nas jako wyraźny znak głębokiej, żarliwej wiary. Jak trzeba wierzyć gorliwie i do końca, jak, jeśli trzeba, oddać za swoich własne życie. I jakże znamienną rzeczą jest to, drodzy siostry i bracia, że tego samego dnia, 12 maja 1946 roku, w Bazylice na Jasnej Górze przyjmował święcenia biskupie ksiądz Stefan Wyszyński. 2 lata później został prymasem Polski, arcybiskupem gnieźnieńskim i warszawskim. Symbolem niezłomnego pasterza, który w trudnych czasach całych dziesięcioleci PRL-u bronił chrześcijańskiej wiary w sercach Polaków. On także już jest błogosławiony. Ksiądz Michał Rapacz pozostaje pośród nas jako symbol niezłomnego kapłana, pasterza i wzór dla nas wszystkich, dla kapłanów, dla świeckich, wiernych, jak Ewangelią trzeba żyć na co dzień i brać ją do końca na serio, a nie tylko tak, jakby to było coś dalekie, obce, właściwie nie aż tak ważne dla naszego codziennego życia. Ten okres Wielkiego Postu także, drodzy siostry i bracia, to czas naszego przygotowania do Kongresu Eucharystycznego. Chcemy go przeżyć jako czas odnowienia naszej miłości do Pana Jezusa. Eucharystia wyrasta z Chrystusowego zmartwychwstania. To zmartwychwstały Chrystus jest obecny przy Najświętszej Hostii i przy Najświętszej Krwi. Wtedy, kiedy podczas mszy świętej, w chwili przeistoczenia, chleb staje się Chrystusowym ciałem, a wino krwią. Chce Chrystus być pośród nas. Chce być naszym pokarmem na naszą drogę do domu Ojca bogatego w miłosierdzie. Jest ciągle pośród nas, w naszych kościołach, w tabernakulum. Warto zwrócić na napisy, które znajdują się na niektórych tabernakulach w polskich kościołach. Napisane jest tam jedno słowo zaledwie, jakże wymowne, słowo jestem. Jestem. Czekam na was, na wasz czas, na waszą modlitwę, na wasze modlitwy błagalne w różnych intencjach, na wasze modlitwy proszące o przebaczenie za wasze grzechy i upadki, na wasze modlitwy będące wysławianiem mnie, który jestem pośród was. I jak powiedział apostołom, pozostanę pośród was aż do skończenia świata. Niech ten czas odnowy naszej pobożności eucharystycznej sprawi, moi drodzy, że jeszcze bardziej będziemy żarliwie bronili Kościoła i z większą jeszcze odpowiedzialnością budowali siebie, naszą wiarę, ale także, mówię to w odniesieniu do was, kochani drodzy rodzice, w odniesieniu do waszych dzieci. Przekazujcie im z całą odpowiedzialnością i miłością waszą wiarę do Pana Jezusa i Jego Przenajświętszej Matki. Bo życie każdej i każdego z nas budowane na Chrystusie jest życiem budowanym na skale. I tak jak powiedział Pan Jezus, przyjdą zawieruchy, uderzą o ten dom budowany na skale wody, ale ten dom się ostoi, bo na skale jest budowany. Ten czas wielkopostny, a potem czas kongresu, niech będą czasem prawdziwie dla nas świętym, gdy wpatrzeni w Chrystusa będziemy z jeszcze większym zaangażowaniem, jeszcze bardziej głęboką, żarliwą wiarą, jeszcze większą miłością wpatrywali się w tego, który do końca nas umiłował. Amen.